Witam Was bardzo serdecznie na serwerze drophard.pl. Jest to reklama serwera. No i pokażę Wam w tym odcinku, co tutaj na tym serwerze się znajduje. Start tego serwera odbędzie się 22 lutego, czyli w tą sobotę o godzinie 17, więc zapraszam bardzo serdecznie. No i pokażę Wam, co tutaj na tym serwerze jest. Może najpierw Wam pokażę spawna, bo jest naprawdę fajny, więc sobie wpiszmy spawn. No i tak właśnie wygląda środek. Tutaj się właśnie zrespicie, tu można sobie pozwiedzać trochę tego spawna. Tak on tutaj wygląda, tutaj są stoniarki, tutaj jest enchant, dalej jest tutaj war PvP, jest właśnie drzewkarka taka, no i tutaj jeszcze taka beczka. Myślę, że to całkiem jest spoko. Tutaj jest grupowe TP, jedno i drugie, więc myślę, że też spoko. Tutaj są ender chesty, to za chwilę wam pokażę, bo to też zostało trochę zmienione. Tutaj są craftingi, jeszcze są dostępne pod komendą craft, czy tam craftingi. Pod komendą craftingi są wszystkie, więc można sobie tu zobaczyć. No i dobra, no przejdźmy może sobie najpierw do komend, więc pokażę wam najpierw komendy z pomoc. No kit, no to wiadomo. Tutaj są zestawy dla VIP-a, SVIP-a i sponsora i Swaggera. Tutaj można sobie następną stronę, tu wszystko tak to wygląda mniej więcej. <clears throat> No i dalej mamy G pomoc, czyli komendy gildii. No to tutaj w sumie jest bez zmian, standardowo, G zaloż i tak dalej. Tutaj itemy. Takie są itemy na gildię. To można sobie przeczytać, tam 50% ma mniej itemów na gildię, jeśli gracz posiada rangę SVIP, sponsor lub Swagger. Ok, więc kolejną komendą jest sklep. Jest komenda sklep właśnie, tu można sobie kupić jakieś przedmioty. Natomiast tutaj można sprzedać jakieś itemy, bruk, diamenty i tak dalej. Tu właśnie się za to zarabia pieniądze. <clears throat> No i tutaj mamy stan naszego konta, no i później za tamto, co sprzedajemy, to można sobie kupić na przykład, nie wiem, bacona albo jakiegoś koksa czy coś. To już tam zależy w sumie od was, co tam chcecie. Dalej, no to mamy slash drop, czyli drop z kamienia. No jest bardzo duży drop, więc, no bo to jest mega drop w sumie, więc jest bardzo duży. Można sobie tutaj wyłączyć wszystkie dropy lub włączyć, to już tam zależy od was. No i status wiadomości, czyli czy ma się pokazywać nam na czacie, że coś wydropiliśmy, czy nie. No i co jeszcze mamy turbo drop, no to wiadomo. Następną komendą jest warp. No aktualnie nie ma żadnych warpów, więc możliwe, że jakieś będą warp PvP czy coś, to jeszcze zobaczymy. Zadania, to jest kolejna. Tutaj To generalnie jeśli chodzi o Discorda, możecie sobie dołączyć do tego Discorda, tu klikacie w link i klikacie yes i was przekierowywuje do Discorda. No i tutaj jest wszystko opisane, napisać na kanale nagroda, wiadomość nagroda i nasz nick. No i trzeba mieć wolne miejsce w EQ, żeby otrzymać nagrodę i trzeba być na serwerze też, żeby otrzymać tę nagrodę. No, dobra, dalej pokażę wam Ender Chesty, bo to też zostało zmienione i są generalnie bardzo fajne te Ender Chesty. Więc tak, to jest Ender Chest pierwszy, drugi i trzeci, są dostępne właśnie trzy Ender Chesty. No i to jest Ender Chest dla tej rangi najwyższej, czyli dla Swagera. Czyli on ma te 54 sloty chyba tam bodajże było? Czy tam, no 54 chyba. No to każdy Ender Chest właśnie posiada 54 sloty, więc łącznie no tam jest no bardzo dużo slotów, więc myślę, że się spokojnie zmieścicie w Ender Chestach, więc to bez problemu. Dalej wam pokażę biomy, bo to w sumie też są inne, no są customowe, więc fajne drzewka, jest w miarę płaski teren, więc pod gildię jak najbardziej myślę, że spoko, nie ma jakichś górzystych terenów, więc jest ok. Właśnie specjalnie takie biomy wybraliśmy, żeby no nie było właśnie gór, bo wiem, że narzekacie na góry, więc teraz już nie powinniście narzekać, bo jest płaski teren, jak widać. Jest pustynia, jest taki las jak gdyby. No więc myślę, że całkiem fajne biomy. No i myślę, że wam się spodobają jak najbardziej. No, więc git. Ok, więc kolejną sprawą są takie w sumie paczki premium, coś nie wiem, jak to w sumie nazwać. No jest mega paka, jest premium case, jest magiczna gąbka, wszystko jest do kupienia albo będziemy też rozdawać na edycji, jeśli jakieś padną rekordy osób, powiedzmy online, więc to zostanie, no będziemy po prostu rozdawać, więc warto być na serwerze, bo naprawdę drop z tego jest mega, więc sobie otworzymy jedną, drugą, no to są po prostu takie paczki z różnymi właśnie przedmiotami, są całkiem ok. Akurat z tych paczek właśnie dropią bloki, jakieś tam koksy i tak dalej. Kolejny jest premium case, no to tu już nam dropi sety nam dropią, też właśnie bloki, set 4-3, siłki, strange, dwójeczki, więc jak najbardziej myślę, że to jest spoczko. Dalej jest magiczna gąbka, no to w sumie tutaj nam też dropią bloki, większość właśnie bloków nam dropi, jakieś też refile, koksy. No najlepszy jest wiadomo drop z premium case'ów, no to się najbardziej opłaca, więc jeśli naprawdę będzie dużo osób, to będzie dużo premium case'ów i no i warto być wtedy po prostu na serwerze, żeby <laughs> właśnie otrzymać premium case'y. Dobra, dalej jeśli chodzi o rozgrywkę na serwerze, to jest darmowy VIP, więc spoczko, więc nie musicie płacić za VIP-a. No i cóż, tu jeszcze, no tu mamy informację właśnie o tej randze VIP, ma kit VIP, repair.
No i prefiks na czacie. Dalej jest SVIP, ranga, to już jest do kupienia. Posiada kit VIPa, kit SVIPa Repair. No i tutaj jeszcze tam większy ma drop z kamienia i połowa mniej itemów na założenie gildii. Dalej jest jeszcze Swagger. To on posiada właśnie tego największego Ender Chesta, ma kit Swagger, Repair, Disco, właśnie Disco z Disco. To jest właśnie Disco zbroja. No to sobie ją możemy w sumie włączyć. Tak ona wygląda, to jest akurat taka właśnie, że ona tak zmienia delikatnie. Smooth jest dalej. Czyli to jest taka, no fajna dosyć taka, powiedzmy, że ona tak szybciej zmienia. Jest dalej ultra, no to to już jest w ogóle kozak. No i jest dalej random, czyli to są po prostu randomowe, tańczowe kolorki. No. Więc tak właśnie wygląda disco zbroja dla rangi Swagger. No i właśnie ta ranga Swagger też posiada tego największego Ender Chesta, powiedzmy. Więc tak to się prezentuje. No, myślę, że już wszystko powiedziałem, jeśli chodzi o serwer. Tak właśnie wygląda tablista. Macie tu wszystko napisane, TeamSpeak'a TS drophard.pl, więc spoko, Discorda, fanpage'a, wszystko tu jest opisane, więc myślę, że spoczko. Ja jeszcze przypominam, że start jest jutro, czyli w sobotę o godzinie 17, 22 lutego. No i cóż, no tylko wbijać i sobie grać. Także do zobaczenia już na serwerze. Trzymajcie się, no i siemka.